Witam, Piotr Zygier z tej strony. Witam w moim ogrodowym driving range'u. W poprzednich filmach opowiedziałem Wam, praktycznie przedstawiłem całe, wszystkie podstawy zamachu golfowego. Jedyny element, do, o którym tak naprawdę jeszcze nie opowiedziałem, to jest pozycja końcowa i jak doprowadzić kij do pozycji końcowej. Wspomniałem o tym w poprzednim filmie, ale po głębszej analizie chciałbym Wam ten temat przybliżyć troszeczkę bliżej, dlatego że uważam, że jest to bardzo ważny element, zwłaszcza dla osób początkujących. Otóż dla osób początkujących, jeżeli ktoś rozpoczyna przygodę z grą w golfa, jeżeli rozpocznie naukę gry w golfa prawidłowo, to znaczy nauczy swoje ciało do wykonywania odpowiednich ruchów, czyli pamięć mięśniowa będzie wypracowana prawidłowo, to pomoże zbudować cały backswing, cały downswing prawidłowo. Dlaczego o tym mówię? Otóż dla osób początkujących pierwsze elementy, jakie wykonujemy podczas uczenia ich, to są elementy właśnie pracy ciała, czyli kij odkładamy, po prostu nie pracujemy z kijem, wykonujemy rotację ciała, wykonujemy rotację w stronę celu ciała. Także tutaj dla osób początkujących bardzo ważnym elementem będzie właśnie przepracowanie tutaj backswingu aż do, aż do pozycji końcowej, o której dzisiaj właśnie będę opowiadał. Także sama praca nad pozycją końcową może mieć bardzo, bardzo dobre rezultaty nawet w backswingu. Jeżeli potraficie dobrze doprowadzić kij do pozycji końcowej, to wasze ciało automatycznie będzie chciało ten kij ustawić prawidłowo tutaj w backswingu, aby dojść do tej pozycji końcowej. Tak właśnie działa i tak funkcjonuje ludzki umysł. Także co jest takiego ważnego w tym, w tej pozycji końcowej oraz jakie są elementy, na które chciałbym, abyście zwrócili uwagę. Otóż, kiedy jesteście, kiedy jesteście tutaj w pozycji, gdzie już wykonaliście downswing, dostarczacie już tu kij do tej pozycji, gdzie nastąpi kontakt kija z piłką. Tak jak mówiłem wcześniej, nie chciałbym, abyście trenowali tutaj pozycję impaktu, dlatego że wasz mózg po prostu przekalkuluje, że to już jest pozycja końcowa i będę, będzie chciał zakończyć ten zamach w tym miejscu, co spowoduje, że będziecie, będziecie wykonywać błędy różnego rodzaju, o których opowiem w kolejnych filmach. Natomiast chciałbym, abyście popracowali nad pozycją, pierwszą pozycją tutaj post-impact, gdzie lewa i prawa ręka są całkowicie wyprostowane. Główka kija już zaczyna troszeczkę rotować. Kij jest naprzeciwko mojej klatki piersiowej. Ok? I teraz ze względu na to, że Ten zamach to jest dosłownie kilka setnych sekundy. E, siła odśrodkowa, jaką wygenerujemy, po prostu pociągnie nasze ciało dalej. I teraz jak powinniśmy tutaj pracować i dolnym, dolną częścią ciała, i górną częścią ciała, tak aby to odprowadzenie, aby ten cały w sumie downswing był prawidłowy, aby doprowadzić ten kij do pozycji końcowej. Otóż e, kiedy wykonamy tutaj ten ruch, jesteśmy w pozycji impaktu, przeszliśmy już tą pozycję, jesteśmy w pozycji post-impact, gdzie e, kij jest tutaj przed nami, ręce są wyprostowane. Teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Głowa nadal jest skoncentrowana tutaj na miejscu, gdzie jest piłka. E, oczywiście podczas uderzenia ta, tej piłki już nie będzie, więc głowa tutaj nadal patrzy na divot, jaki uzyskaliśmy, jeśli graliśmy ironami. E, I teraz głowa zostaje w tym miejscu. I teraz kiedy właśnie ta siła środkowa pociągnie ten kij dalej, zwróćcie uwagę, co się dzieje. Lewa noga wyprostuje się, ciężar ciała już jest przeniesiony na lewą y, nogę całkowicie. I teraz, aby pozwolić całemu ciału, żeby się zrotowało, ta noga po prostu biodro odchyli się jeszcze bardziej do tyłu i aby to wykonać, ta noga się wyprostuje. Tylko zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Kiedy ta noga się prostuje, moje całe ciało się nie przesuwa w tamtym kierunku. Głowa pozostaje cały czas w tym samym miejscu. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z, tutaj z przączką od paska. Zwróćcie uwagę, co, co się dzieje. Tutaj biodro odchyla się do tyłu i tutaj sprzączka od paska zaczyna się kierować w stronę mojego celu. Głowa pozostaje nadal w tym samym miejscu. Jestem w takiej pozycji, takiej, takiej literki, można powiedzieć C. To nie jest bardzo duże takie odchylenie, ale właśnie to jest taka pozycja, którą e, chciałbym, abyście uzyskiwali, dlatego że pozwoli Wam to tutaj dojść do prawidłowej pozycji impaktu, gdzie ciężar ciała jest na lewej nodze. Ok? I teraz po impakcie nastąpi całkowity wyprost i teraz już ta rotacja po prostu siła odśrodkowa pociągnie nas dalej. Teraz pociągnie nas z tego miejsca, pociągnie nas troszeczkę wyżej, ok, do tego miejsca. I teraz zwróćcie uwagę, w jakiej jestem pozycji. Tutaj ym, klamra od paska jest skierowana ku naszego, naszemu celowi, natomiast klatka piersiowa również jest skierowana w tamtym kierunku, ale jest uniesiona lekko do góry, skierowana jest do góry. Także jestem w takiej pozycji. Ok, i zwróćcie uwagę na pozycję głowy. Głowa została skolekcjonowana przez prawy bark tutaj i uniosła się do góry, ok? Ale ta głowa jest nadal relatywnie w bliskiej pozycji, jak w pozycji wyjściowej. Ok, ta głowa nie ruszyła w tę stronę, nie zakończyłem tego zamachu w ten sposób, nie wykonałem jakiegoś agresywnego ruchu tutaj górną częścią ciała, po prostu pozwoliłem, aby cała ta rotacja, którą ta siła odśrodkowa, aby ten kij pociągnął nas do takiej pozycji, gdzie tutaj właśnie pasek skierowany jest już w stronę naszego celu, klatka piersiowa jest skierowana w stronę celu, ale jest lekko uniesiona ku górze. I teraz z tego miejsca oczywiście siła odśrodkowa pociągnie nas dalej.
I po prostu kij powędruje w odpowiednie miejsce tutaj za głowę. I tutaj ym, chciałbym, abyście popracowali nad tym elementem, bo tak jak mówiłem, jeżeli popracujecie nad e, właśnie doprowadzeniem tutaj kija do odpowiedniej pozycji, wypracujecie sobie pamięć mięśniową. Więc jeżeli popracujecie nad pierwszą pozycją tutaj, czyli post impact, gdzie kij jest nadal przed klatką piersiową, do kolejnej pozycji, gdzie pasek skierowany jest ku celowi, klatka piersiowa uniesiona lekko do góry i kiedy w pozycji końcowej ręce już są tutaj zawinięte za ciało, jeżeli wypracujecie sobie ten, ten ruch, zanim zaczniecie uderzać, wasze ciało będzie chciało powrócić do tych pozycji. Także jeżeli wykonacie tutaj backswing, wasze ciało będzie chciało przejść przez właśnie te wszystkie elementy yy, dokładnie tak, jak to wytrenowaliście, bo będzie właśnie miało już zakodowaną właśnie tą yy, całą sekwencję ruchów tutaj w tą stronę. Także warto jest yy, te elementy popracować. Tak jak mówiłem, popracujcie nad pierwszą pozycją, czyli post impact. Popracujcie nad pozycją, gdzie wasze ręce są, kij jest równoległy do ziemi. I oczywiście zakończycie ten zamach z rękami za głową. I teraz zwróćcie uwagę na tą pozycję. Ciężar ciała przeniesiony jest na lewą nogę. Tak jak mówiłem, pasek skierowany ku celowi, klatka piersiowa skierowana ku celowi, ale uniesiona lekko do góry. I, i tutaj jestem w idealnej pozycji końcowej. E, także w jaki sposób możecie to potrenować? Proste ćwiczenie. E, tutaj część gryfową kija, kija oprzyjcie na klamrze od paska. Chwyćcie kij tutaj na e, szafcie i teraz z pozycji, właśnie z pozycji tutaj wyjściowej, po prostu zrotujcie wasze ciało do pozycji, tak jakby do pozycji impaktu, do pozycji post-impact. Ok? I teraz dalej, jeżeli poprowadzicie, po prostu musicie wykonać rotację, rotację ciałem. I zwróćcie uwagę, w jakiej jestem pozycji. Pasek skierowany ku celowi, klatka piersiowa lekko uniesiona ku górze. Ok? I w tym miejscu, ok, głowa jest relatywnie e, ustawiona w tej, mniej więcej w tej samej pozycji, w jakiej była. Oczywiście tutaj bark kolekcjonuje głowę, e, aby głowa już tutaj zwróciła się w stronę celu. I teraz to jest najprostsze ćwiczenie, jakie możecie wykonać, aby dojść do tej pozycji. I teraz nie chciałbym, abyście ustawiali te ręce w ten sposób, bo w tym momencie nie ma rotacji klatki piersiowej, tylko żebyście właśnie wykonali rotację e, tutaj tułowiem, klatką, tutaj dolną częścią ciała, przeniesienie ciężaru ciała na lewą nogę, biodra wypchnięte są troszeczkę do, do przodu, klatka piersiowa uniesiona do góry. Oczywiście, kiedy wykonacie kilka tych ćwiczeń, możecie wykonać kilka zamachów i dojść do takiej pozycji.
Ok? I teraz starajcie się utrzymać tą pozycję tak, aby Wasze ciało się przyzwyczaiło do tej pozycji, tak abyście po prostu podczas pełnych swingów również, e, również wracali ciągle do tej samej pozycji, dlatego że Wam to e, pozwoli osiągnąć, e, tak jak mówiłem wcześniej, prawidłowy downswing, kontakt z piłką oraz odprowadzenie kija do pozycji końcowej. I oczywiście kolejny element to już będzie wykonanie pełnego zamachu i podczas tego uderzenia Wasze ciało już po kilku ćwiczeniach będzie chciało wracać do tych pozycji, więc będziecie w odpowiednich pozycjach tutaj po impakcie, będziecie w od-, w odpowiednich pozycjach do pozycji końcowej. Także popracujcie nad tym elementem. Jest to naprawdę ważny element i tak jak mówiłem na początku, dla osób, które rozpoczynają przygodę z grą w, w golfa, rekomendowałbym, aby właśnie rozpoczynali pracę nad swoim swingiem od właśnie pozycji końcowej. Dlatego, że tak jak mówiłem na początku, jeżeli wypracujecie tutaj ten ruch prawidłowo, wasze ciało będzie chciało wracać cały czas do tej pozycji. Ok? E, także popracujcie nad tym, dajcie znać, jak te ćwiczenia Wam wychodzą, czy Wam pomagają. E, I teraz, jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, dajcie łapkę w dół. E, subskrybujcie do mojego kanału na YouTubie, dołączajcie do mojej grupy, e, do mojej strony e, ZygaGolf na Facebooku. Słuchajcie, zapraszam Was do komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach lub właśnie bezpośrednio do mnie na stronie ZygaGolf. Słuchajcie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Dziękuję.